Dzień dobry. Nazywam się Wojciech Jurkiewicz i jestem gitarzystą klasycznym. Gram i uczę gry na tym instrumencie. Na gitarze sam rozpocząłem naukę w wieku 8 lat i już od momentu rozpoczęcia gry mogłem podróżować w wiele różnych miejsc, na początku na konkursy, później na kursy, festiwale, przez czas studiów wyjeżdżając do Poznania i później po studiach koncertując z zespołem, w którym mam przyjemność występować, czyli kwartetem gitarowym Erlendis. Dzięki temu, że gram na gitarze, mogłem odwiedzić wiele miast w Polsce, wiele krajów w zachodniej Europie i również krajów Ameryki Północnej, w tym Stany Zjednoczone i Kanadę. Jestem gitarze bardzo wdzięczny, że pomogła mi rozwinąć mój talent, pomogła mi zrealizować moją pasję do muzyki i myślę, że też miłość do muzyki. Gitara jest instrumentem o bardzo szlachetnym brzmieniu. Mamy bezpośredni kontakt palca ze struną, dzięki czemu możemy bardzo wpływać na to, jak brzmi dźwięk. Możemy zmieniać jego kolor, jego barwę, głośność. Mamy też do dyspozycji wiele sztuczek, które gitara oferuje, czyli efektów brzmieniowych, takich jak flażolety, pizzicato i różne inne ciekawostki, w tym na przykład efekt, którym możemy imitować brzmienie zegara. Gitara daje bardzo wiele różnych możliwości, dzięki temu jest instrumentem uniwersalnym. Możemy na niej akompaniować, możemy wykonywać utwory solistyczne. Gitara po raz pierwszy została zbudowana w Hiszpanii już ponad 200 lat temu i właśnie utworem z Hiszpanii chciałbym na koniec zachęcić wszystkich do wzięcia udziału w rekrutacji do szkoły muzycznej. Mam nadzieję, że wasza przygoda z gitarą będzie równie udana, pasjonująca jak moja.